Kiedy wsłuchasz się w ciszę naprawdę głęboko, usłyszysz dźwięk, który nie pochodzi z zewnątrz. To nie odgłos miasta, nie bicie serca, nie szum krwi. To wewnętrzny ton istnienia, dźwięk, którym wszechświat oddycha przez ciebie. W tym dźwięku ukryte jest Twoje imię. Każde imię ma swoją częstotliwość. Nie taką, którą mierzy aparat, lecz taką, którą czuje dusza. To fala, która wibruje w polu Twojej aury, budzi komórki, kieruje oddech, łączy serce z gardłem, myśl z głosem, głos z ciałem. Kiedy wypowiadasz swoje imię z miłością, ta fala staje się czysta. Kiedy wypowiadasz je z lękiem lub pogardą, zaczyna się rozszczepiać. Człowiek jest zbudowany z dźwięku. W każdej komórce drga fala życia. Kiedy mówisz, wydajesz z siebie energię, która dosłownie porusza przestrzeń. Każde słowo ma moc tworzenia lub niszczenia formy, ale imię jest jak sygnał źródłowy, kod aktywujący duszę. W świecie energii imiona nie są słowami, ale tonami. Twoje imię to melodia duszy. Niektórzy słyszą ją w medytacji, inni czują w ciele jako ciepło, dreszcz, wibracje. Niektórzy słyszą swoje imię w snach wypowiadane przez głos, którego nie znają, a jednak wiedzą, że to ich głos z wyższego wymiaru. Każde imię ma swój żywioł. Nie z książki, z energii, z której powstało. Imiona o twardych, wyrazistych dźwiękach. K, R, T, S niosą ogień, uczą odwagi działania, misji. Imiona z miękkimi głoskami M, L, N, E niosą wodę, przynoszą łagodność, empatię, zdolność uzdrawiania. D, Z, B i G niosą ziemię, dają stabilność, strukturę, poczucie celu. Natomiast A, O, I i Y niosą powietrze, otwierają umysł, twórczość i słowo. A gdy Twoje imię łączy różne tony, oznacza duszę, która przyszła łączyć światy. Wypowiedz teraz swoje imię w myślach. Nie analizuj, po prostu pozwól, by przeszło przez ciebie jak fala. Zwróć uwagę, w którym miejscu ciała je czujesz. W sercu to imię miłości, w brzuchu imię działania, w gardle imię komunikacji, w czole imię świadomości, w stopach zakorzenienia. Tam, gdzie je czujesz, tam mieszka Twoja misja. Twój głos jest instrumentem duszy. To przez niego energia staje się dźwiękiem. Dlatego warto mówić powoli, z obecnością, bo każde słowo, które wypowiadasz, zostaje zapisane w polu.
Świat słyszy nie twoje słowa, lecz wibrację, z jaką je wypowiadasz. Kiedy mówisz kocham, ale boisz się, świat czuje lęk. Kiedy milczysz, ale z wdzięcznością, świat czuje miłość. W starożytnych naukach mówiono, że wszechświat jest zbudowany z śpiewu. Każda planeta ma własny ton, każda dusza własną nutę. Kiedy człowiek wypowiada swoje imię w stanie harmonii, jego ton łączy się z tonem planety i staje się częścią muzyki istnienia. To właśnie wtedy czujesz, że jesteś na swoim miejscu, że życie płynie. Nie musisz znać nut, żeby usłyszeć swój ton. Wystarczy cisza. Zamknij oczy i wypowiedz swoje imię szeptem. Nie dla świata, dla siebie. Posłuchaj, jak dźwięk odbija się w klatce piersiowej, jak wędruje po ciele. Pozwól, by głos cię prowadził, aż stanie się bardziej oddechem niż słowem. To właśnie twój język energii. To nim rozmawiasz ze światem, nawet gdy milczysz. Twoje imię to most między ludzkim językiem a językiem światła. Gdy wypowiadasz je z intencją, aktywizujesz cały układ nerwowy, od pierwszej czakry aż po koronę. To jak włączenie wszystkich instrumentów w orkiestrze duszy. Dlatego ludzie, którzy śpiewają swoje imię lub intonują mantrę z własnym tonem, zaczynają doświadczać uzdrowienia. Nie przez cud, lecz przez rezonans. W świecie dźwięku nie ma fałszu, jest tylko nieobecność. Fałsz pojawia się wtedy, gdy mówisz nie z serca, tylko z lęku. A prawda, gdy głos wypływa z miłości, nawet jeśli drży. Dlatego nie bój się swojego głosu, w jego drżeniu mieszka prawda twojej duszy. Zrób mały rytuał. Wieczorem zapal świecę, usiądź spokojnie, weź kilka oddechów, wypowiedz swoje imię na głos 3 razy. Powoli, świadomie, z miłością. Po każdym razie poczuj, jak zmienia się przestrzeń wokół ciebie, jak powietrze gęstnieje, jakby słuchało, jak ciało mięknie, jak serce się otwiera. To nie autosugestia, to fala, którą wywołał twój dźwięk w polu energii. Moje imię jest dźwiękiem mojej duszy. Wypowiadam je z miłością i szacunkiem. Mój głos jest światłem, które budzi życie we mnie i wokół mnie.